Trochę jeszcze zostało. Grabkami się robi. Robota idzie. 8 arów do wieczora się zrobi. Słoneczko ładnie, ładnie parzy. W cieniu się przysiądzie. Buczka. To się zrobi. Siano kiszonkę. Trochę podeschło ładnie, ale co to? Formę trzeba trzymać. Ruchu trzeba trochę mieć. Nie ino maszynami. Grabki dały radę. Nie połamały się od roboty. Ładnie wyszło. Jeszcze ino ten się przewali do równości. I gotowe pod prasę.
Tylko czy się to zdąży jeszcze owinąć? Do domu niedaleko, powinno przez granicę. Także lecimy z tematem. Lecimy z kuleczkami. Tak jak przed chwilą było widać. Nie było pewne, czy złapało dobrze siatkę, nawinęło. No to się powtórzyło, nie jest problem.
Awaryjne nie jest problem z awaryjnym puszczeniem siatki. Zaciągnąć dźwignią wystarczy na gwintach z boku przy prasie, podjechać do przodu, żeby pociągnęło. Kulka co chwilę wyskakuje. Może nie są tęgie jakieś pokosy. Nie wyszło jakieś, nie wiem, pierze, nie przeszło za bardzo. Wilgotne jest, ładnie dobite. Powolutku jechać. Ładnie się robi. Sprasować się sprasuje. Kwestia, żeby zdążyć to dzisiaj jeszcze zładować na owijarkę. Tak jak mówię, niedaleko do stodoły jest plac na miejscu. Tylko żeby szło bez problemu. Bo czasami no to się tak chrzani. Powolutku się jedzie. Dwójeczką terenową na takie 2,1 kilometra. To i dobije. Ułoży, pociągnie. Ładnie porywa na podajnik. Może trochę nad tym schodzi, ale... A niby już kulka pełna, ale dobić trzeba. Jak zajdzie dobrze na czerwone, to wtedy dopiero się puści siatkę.
Ręki się nie wciśnie, dobite ładnie środek. I kulka winklowa wychodzi. Trochę podczyścimy, żeby dociągało. Się nazbiera zawsze tego dziadostwa.